Inicjatywa EduLab została wymyślona przez Pomorską Specjalną Strefę Ekonomiczną i Gdański Park Naukowo-Technologiczny. Jako że Gdański Park dysponuje już EduParkiem, EduPrzedszkolem i EduŻłobkiem, które również zajmują się edukacją, ale edukacją przeznaczoną dla młodszej młodzieży, to powstał pomysł, żeby stworzyć EduLab, czyli miejsce, w którym ludź, ludzie młodzi, a przede wszystkim młodzież licealna, może po prostu przyjść i przeprowadzić doświadczenia głównie z chemii, które nie są doświadczeniami popularno-naukowymi, tylko naukowymi, i uzupełnić swoją wiedzę, którą zdobywają w liceum. Jak również jest to miejsce przeznaczone dla absolwentów czy też dla studentów, którzy posiadają pomysł na założenie biznesu. Jest to pomysł z dziedziny life science i chcieli go, chcieliby go sprawdzić, przetestować właśnie u nas. W pierwszym doświadczeniu pokazujemy, jakie kolory mogą przyjmować jony miedzi, w zależności od tego, jakie związki tworzą. Jony C U dwa plus w siarczanie sześć miedzi dwa mają kolor niebieski, natomiast po dodaniu amoniaku powstają nam jony heksaamino miedzi, miedzi dwa, które mają charakterystyczny kolor ciemnogranatowy. Natomiast po dodaniu H C L, czyli kwasu solnego, do siarczanu sześć miedzi dwa, otrzymujemy barwę szafirową i są to jony heksachloromiedzianowe dwa. Po dodaniu roztworu jodku potasu do azotanu pięć miedzi dwa powstaje nam żółty osad, który jest po prostu jodkiem ołowiu. W trzeciej reakcji bierze udział kwas siarkowy i nadmanganian potasu. W wyniku tej reakcji powstaje między innymi tlenek manganu siedem, który ulega rozkładowi i w tej reakcji powstaje tlen. Tlen natomiast, przedostając się do alkoholu etylowego, utlenia go. Dzięki temu widzimy właśnie efekty świetlne i wybuchowe, które towarzyszą utlenianiu tego alkoholu. Oczywiście przed każdym, przed rozpoczęciem laboratorium nawet spotykamy się jeszcze w innej sali, kiedy jest wyjaśnienie zasad, czym jest laboratorium, czym są zasady bezpieczeństwa i higieny pracy, a także pytamy uczniów, jaką mają wiedzę na temat zagadnienia, które będą realizować, bo to też jest bardzo ważne, żeby wiedzieli, co robią. Dopiero jak wchodzimy do laboratorium, rozpoczyna się krótki pokaz szkła laboratoryjnego, wszystkich urządzeń, które tutaj mamy, żeby też z nich korzystać w sposób bezpieczny i żeby nikt tutaj nie wyrządził sobie krzywdy.